Cześć! W tym materiale zaprezentuję Wam Toyotę Hilux GR Sport 2. Przede wszystkim opowiem Wam o zmianach mechanicznych, jakie zaszły w tym samochodzie, bo zmiany mechaniczne są tutaj znacznie bardziej istotne niż zmiany wizualne, choć uważam, że te zmiany wizualne również wyszły na plus. Ale o zmianach wizualnych i o stylistyce niech opowiedzą Wam inni youtuberzy, którzy potrafią to zrobić. Warto podkreślić to, co nie każdy wie, że Toyota Hilux GR Sport 2 z takim wyglądem jest nowością na rynku europejskim, ale nie na rynku światowym, bo tego typu zderzak przedni i taki zderzak, jak jest z tyłu, są znane już od dawna. Takie zderzaki były dostępne m.in. w Australii. Ale to, co wyszło na największy plus, przede wszystkim wizualny dla tego samochodu, to rozszerzenie rozstawu kół. Bo umówmy się, wcześniejsze Hiluxy i te zwykłe Hiluxy nadal wyglądają o tak. Tak jakby im się coś tam stało z kółkami. Tak jakby przyrżnął w krawężnik i kółko się schowało. No taka jest niestety prawda, że jak jedziecie samochodem i widzicie w lusterku Toyota Hilux, nawet GR Sport, ale jeden, to się zastanawiacie, co się wydarzyło z tym samochodem. Teraz mamy szerszy rozstaw kół, ale nie w jakiś sztucznie sposób zrobiony. Tu nie ma żadnych tulei dystansowych, tu nie ma jakiegoś wielkiego ET, tylko to jest zrobione dokładnie tak jak trzeba. I właściwie ten samochód wreszcie wygląda tak jak trzeba. Te poszerzenia nadkoli wreszcie mają sens, ponieważ one muszą kryć koła, które bardziej wystają od ramy. A bardziej wystają od ramy, dlatego że zastosowano dłuższe wahacze dolne i nieco inne wahacze górne i zmieniono całą geometrię przedniego zawieszenia. Natomiast w tylnym zawieszeniu zastosowano większy most, konkretnie szerszy most, który spowodował, że w sposób naturalny również zwiększył się tutaj rozstaw kół. Szerszy most z tyłu i całkowicie przemodelowane zawieszenie w przedniej osi zmieniają nie tylko wygląd tego samochodu na taki jak trzeba, ale również jego właściwości jezdne, o których powiem Wam trochę później. No dobrze, ustawiłem Wam samochód tak, w taki sposób, żeby coś tu pokazać. No i mamy tak, amortyzatory firmy Kayaba. No szkoda, że tu nie zastosowano czegoś lepszego, chociaż może wreszcie Kayaba zrobiła coś porządnego. Miejmy taką nadzieję. Czerwone sprężyny, kolor oczywiście nie świadczy o tym, że są lepsze, ale wiadomo, czerwone zawsze bardziej sportowe. Tutaj mamy dłuższe zawieszenie, dłuższe wahacze dolne i zmieniony kształt, tak znacząco zmieniony kształt górnych wahaczy. To, co zwraca uwagę, to ten element. Ten element wygląda jak taka klasyczna podkładka, która liftuje nam zawieszenie. W praktyce ona trochę liftuje zawieszenie, ale jej główną funkcją jest to, że ona też zmienia kąt ustawienia całej kolumny. Tak? Czyli te kolumny są ustawione pod innym kątem niż standardowy, no bo to górne mocowanie, ono chyba nie jest w żaden sposób zmienione, a nawet jeśli jest to w niewielkim stopniu, Natomiast dzięki tej podkładce zmienia się odpowiednio geometria przedniego zawieszenia, żeby tu wszystko miało ręce i nogi, żeby ten samochód prowadził się dobrze, a samochód prowadzi się bardzo dobrze, ale o tym za chwilę. To, co jeszcze może zwrócić Waszą uwagę w Hiluxie GR Sport 2 i różnica tutaj, jaka kolejna różnica, jaka jest pomiędzy dwójką a jedynką, to osłona. Osłona silnika jest tutaj całkowicie fabryczna, dokładnie taka sama jak w każdym Hiluxie. Natomiast w Hiluxie GR Sport pierwszej generacji, że tak powiem, mieliście osłonę aluminiową z grubej blachy firmy Steeler z takim no, wyciętym napisem Hilux, czerwoną swoją drogą, fajnie pasującą do tego samochodu. No i ta osłona, jakby nie było, ona była bardzo skuteczna. Ja jeździłem Hiluxem ponad rok i no, trzeba przyznać, wielokrotnie się przydała. W terenie naprawdę robiła robotę. Jeśli chcecie jeździć tym samochodem w terenie, no to ta osłona, ona w miarę się sprawdzi. Znaczy, tak jak ten samochód jest w tej takiej specyfikacji, to to się wszystko w miarę sprawdzi. Natomiast w trudnym terenie, no ta osłona niestety nie wytrzymuje. Znacznie więcej wydarzyło się w tylnej osi, bo tylna oś nie dość, że jest całkowicie nowa, mówię to oczywiście o całym moście, który jest po prostu szerszy, to jeszcze zupełnie inaczej skonstruowano tutaj zawieszenie, właściwie zamontowano amortyzatory. To, co zwraca uwagę, to to, że teraz amortyzatory tylne zamontowane są bardzo blisko koła i są też bardzo nisko podłoża, to znaczy niżej niż wcześniej w zwykłym Hiluxie. W zwykłym Hiluxie amortyzatory były zamontowane bardziej tu bliżej środka osi, teraz są one zamontowane szeroko. Zobaczcie, jak długi jest ten amortyzator i tu, co ważne, na górze też zupełnie inne mocowania. To znaczy, jak spojrzycie na amortyzator prawy w Hiluxie zwykłym lub GR Sport poprzedniej generacji, czyli właściwie też w zwykłym, no to to górne mocowanie jest od wewnętrznej strony ramy, to znaczy ona znajduje się o gdzieś tam mniej więcej, nie? O tam, nie? A teraz znajduje się na zewnątrz ramy, a to dlatego, że za sprawą poszerzenia pochwy mostu, no trzeba było ten amortyzator odsunąć bliżej koła, bliżej zewnętrznej strony pojazdu, no i zamontować go w zupełnie inny sposób. Więc to jest pierwsza rzecz. Też pokażę Wam, jak to wygląda z tej strony. O, tu jest górne mocowanie amortyzatora, tak? Natomiast w zwykłym Hiluxie górne mocowanie amortyzatora, o, jest mniej więcej tu, w tym miejscu, tak? Czyli nie dość, że przesunięto mocowanie amortyzatora, to też zmieniono kąt ich ustawienia. W ogóle tutaj geometria zawieszenia jest całkowicie inna. Natomiast takie same są pióra resorów. W ogóle resory są dokładnie takie same. Druga sprawa, druga zmiana i dokładnie to samo dotyczy tamtego amortyzatora, tylko podobnie jak w poprzedniku również tu zamontowano go po prostu z drugiej strony mostu, czyli tak jak ten jest zamontowany z tyłu mostu, ten jest zamontowany z przodu, ale to nie jest wielka różnica, bo dokładnie tak samo było w poprzedniku. Natomiast zobaczcie, że tu jest mocowanie amortyzatora. I teraz A jak się przyjrzycie, może to będzie widać. Spróbuję tak zrobić, żeby było widać. Jak się przyjrzycie, to ten amortyzator jest ustawiony pod tym kątem, tak? A tamten, o, pod tym, tak? Czyli te amortyzatory robią takie V. Tamten jest tak, ten jest tak, nie? Więc tu zupełnie inna geometria mocowania amortyzatorów. Druga rzecz, jaka się zmieniła poza szerokością mostu, to dodany stabilizator. Tu widać łączniki stabilizatora i stabilizator przy samym moście. Stabilizator ma na celu oczywiście no, ustawienie samochodu bardziej poziomo w zakręcie, nawet w ostrym zakręcie, czyli stabilizowanie pojazdu w przechyłach bocznych. No i takie zadanie ten stabilizator tutaj spełnia. Natomiast to, co jakby radykalnie odróżnia Hiluxa GR Sport 2 od zwykłego Hiluxa, to to, że ten stabilizator powoduje, że tutaj mamy trochę mniej miejsca na przykład na zamontowanie jakiejś osłony. Co więcej, ten stabilizator okazuje się być najniższym punktem w tym samochodzie. To znaczy z tyłu tutaj mamy 20 cm prześwitu, 20 powiedzmy i pół pod główką mostu i około, tak jak sobie zmierzyłem, 23 mm, 20 cm i jakieś 3 mm pod stabilizatorem, więc minimalnie niżej jest stabilizator, co oczywiście może skutkować tym, że gdzieś tam w terenie na nierównościach możemy prędzej uderzyć stabilizatorem niż główką mostu, co oczywiście no chyba nie jest pożądane, no ale tu warto podkreślić, wszystkie te zmiany, modyfikacje zawieszenia tego samochodu nie mają na celu poprawienie właściwości terenowych tego auta, tylko poprawienie właściwości jezdnych ogólnie, to znaczy poprawienie tego pracy tego samochodu, pracy tego zawieszenia, przede wszystkim na drogach utwardzonych i nieutwardzonych, ale nadal drogach, czyli na przykład na drogach szutrowych. I na przykład to, co tu w pewnym sensie offroadowo zepsuto, to na przykład te tutaj końcówki zderzaków. Na przykład te końcówki zderzaków, swoją drogą podobnie to wygląda trochę jak w Isuzu D-Maxie. No tutaj tak wystają i wiadomo, że jak to tak coś wystaje, no to ten zderzak może się łatwiej uszkodzić w trudnym terenie. Jest jeszcze jedna bardzo istotna zmiana dotycząca tylnej osi, a mianowicie hamulce. Hamulce wreszcie tarczowe. Mówię wreszcie, ponieważ no, trzeba przyznać, że użytkownicy Hiluxów nie mogli się tego doczekać. Tutaj z takimi zaciskami z nalepką GR, ale to nie dlatego, że to jakieś sportowe. Po prostu hamulce tarczowe w Toyocie Hilux już od dawna były takim tematem często poruszanym również w kwestiach modyfikacji, ponieważ bębnowe hamulce w Hiluxie bardzo szybko tracą swoje podstawowe właściwości ze względu na to, że bardzo szybko się brudzą. Jak te samochody są użytkowane w terenie, gdzieś w błocie, no to do bębnów dostaje się błoto, dostaje się woda, hamulce korodują, no i te hamulce tracą oczywiście swoją skuteczność. Nie na tyle, żeby nie hamowały w ogóle, ale no zawsze były z nimi jakieś tam większe lub mniejsze problemy, więc tutaj wreszcie hamulce tarczowe.
które nie będą miały jakiegoś wielkiego wpływu na skuteczność hamowania, ale na pewno na utrzymanie tego, na serwisowanie. Serwisowanie też zawsze łatwiejsze tarcz niż bębnów. A no i też warto pamiętać, że w Toyocie Hilux nie ma z tyłu żadnego zaczepu, więc jeśli jakąkolwiek Toyotą Hilux wybieracie się w teren, to warto mieć hak holowniczy, ponieważ chociaż za hak będziecie mogli to auto wyciągnąć lub chociaż hakiem będziecie mogli tym autem wyciągnąć inny samochód terenowy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o takie podsumowanie techniczne. W zawieszeniu, co ważne, mamy amortyzatory zupełnie inne niż w zwykłym Hiluxie i poprzednim GR Sporcie, więc tutaj oferta produktów takich aftermarketowych jest jeszcze ograniczona. Jak chcemy robić lift zawieszenia czy jakąkolwiek zmianę, to obecnie firma OME nie oferuje tych zwykłych żółtych nitrochargerów, tylko amortyzator MT64 z trochę wyższej półki, z grubszym tłokiem. Jednocześnie, no, moim zdaniem, zmiana tutaj na te żółte amortyzatory w tym przypadku chyba trochę nie ma sensu, kłóci się z celem, a celem moim zdaniem jest tu poprawienie właściwości jezdnych. Tam oczywiście właściwości jezdne być może, oczywiście być może, no fajnie wyszło. Tam właściwości jezdne być może byłyby poprawione bardziej pod kątem komfortu, natomiast no jak już kupować taki samochód, no to mi się wydaje, że taka wyższa półka, czyli MT64 będzie ok, będzie fajna i będzie przede wszystkim taka kompatybilna, trochę taka sensowna bardziej, o może w ten sposób. Natomiast jeśli chodzi o resory tylne i sprężyny, to one pasują od zwykłych Hiluxów, więc tutaj akurat z modyfikacją nie ma większego problemu, więc generalnie lift da się zrobić w tym samochodzie na podzespołach zwykłej Toyota Hilux i poprzedniego GR Sporta, natomiast no, nie da się wymienić amortyzatorów na inne niż MT64. Oczywiście mówimy tutaj o producencie Old Man Emu, który ma najwięcej akcesoriów i różnych rzeczy do Toyota. Tu jeszcze warto zwrócić uwagę na bardzo nietypową roletę, to znaczy to właściwie nawet trudno nazwać roletą, to jest bardziej plandeka, to jest taka szmata. Moim zdaniem produkt średnio pasujący do tego samochodu z tego powodu, że no jest taki po prostu z niższej półki, no kiepsko to wygląda. A dlaczego takie coś zastosowano? No dlatego, że to akurat jest produkt pasujący do tego spoilera. Ten spoiler jest dużo bardziej rozbudowany niż w poprzednim Hiluxie. Co więcej, jak się dowiedziałem od firmy Steeler, to jest w ogóle kawał stali. To jest ciężki element, to jest duże i ciężkie. No i przez to, że zobaczcie, tutaj mamy takie kąty, znaczy takie, no, takie wycięcie, no to trudno było tu zastosować inną roletę, ale jak się dowiedziałem właśnie w firmie Steeler, to w Steelerze możecie sobie zamontować takiego klasycznego mountain topa, jak był robiony na pierwszy montaż do GR Sporta wcześniejszego, tylko wtedy trochę przykonstruowany jest ten spoiler, jednocześnie jest on lżejszy, więc tutaj moim zdaniem na duży plus. Jeśli chcecie elektryczną roletę, to możecie taką sobie zamówić, ale nie w Toyocie, tylko właśnie między innymi w firmie Stihler, bo ja nie mówię, że tylko Stihler się tym zajmuje. A tutaj to działa tak, że to po prostu sobie ściągacie w ten sposób i tu, <laughs> żeby tą roletę zdjąć, ja nawet nie chcę tego do końca robić, bo później nie chcę mi się tego zakładać, ale o, tu po prostu w ten sposób, tak, sobie ściągacie najzwyczajniej w świecie, o, tak, i tą szmatę sobie tam zawijacie na koniec i doczepiacie do tego spoilera, że tak powiem. No a później, żeby to zamontować, no to musicie się tak bawić trochę w ten sposób, że to ręcznie wszystko trzeba założyć, taką gumę, taką ceratę, plandekę, więc to no takie słabo to moim zdaniem trochę wygląda. A no i tu też spory plus, że tu dostajecie już, no w ogóle w tych nowych Hiluxach podobno już się standardowo montuje te siłowniki, które powodują, że ta klapa nie spada Wam po prostu, tylko o tak sobie mięciutko się opuszcza. Zmiany w zawieszeniu skutkują głównie tym, że jest ono sztywniejsze, ale sztywniejsze w pozytywny sposób, to znaczy w taki, że jak wjedziecie w jakiś duży dół, najedziecie na jakąś wielką muldę, to ten samochód po prostu lepiej zareaguje. Lepiej, czyli nie dobije zawieszenie, on nie stuknie tak mocno, on po prostu przyjmie to uderzenie z większą godnością. Oczywiście, że podczas takiej zwykłej jazdy samochód jest sztywniejszy, więc jest mniej komfortowy, ale wreszcie konstruktorzy Hiluxa GR Sport podeszli do tematu poważnie i moim zdaniem prawidłowo, bo jeśli chcesz mieć komfortowego Hiluxa, to po jaką cholerę kupujesz Sporta? Poza tym inna sprawa, że Hiluxy i tak są często modyfikowane pod kątem zawieszenia, więc jak Wam nie będzie pasować ten zawias, to sobie go zmienicie na inny. Natomiast fabrycznie samochód jest przygotowany do dynamiczniejszej jazdy po bezdrożach. Oczywiście nie mówię tu o jakimś trudnym terenie, mówię o takiej drodze jak przed nami. No muszę przyznać, że jest zmiana i to jest zmiana duża, to po pierwsze, a po drugie to jest zmiana, która powinna być już w poprzedniej generacji GR Sporta. GR Sport 2 ma naprawdę poprawione zawieszenie. Tam były zmienione tylko amortyzatory i to takie sobie, no one były ciutkę sztywniejsze, ale nic ponadto. Tutaj mamy poprawione całe zawieszenie i to naprawdę czuć. Ten samochód jest dużo bardziej stabilny, dużo bardziej sportowy, jakkolwiek by to brzmiało w przypadku pick-upa, ale na przykład Ford Ranger Raptor też jest pick-upem sportowym i Toyota Hilux GR Sport 2 zbliża się do niego pod tym względem. Mówię tu zbliża się, bo oczywiście nie ma co oczekiwać podobnych właściwości w terenie, ale na szosie uważam, że gdyby zmierzyć teraz czas dla Hiluxa GR Sport 2 i poprzedniego Rangera z dwulitrowym dieslem, to nie wiem, czy Toyota nie wypadłaby lepiej. Uważam, że samochód jest bardzo dobrze zestrojony i przede wszystkim dużo stabilniejszy niż poprzedni Hilux i też zwykły Hilux w tej takiej najzwyklejszej odmianie. Natomiast tak, nie zmieniły się osiągi, ale zmieniły się systemy bezpieczeństwa. I tutaj mamy dwie dosyć istotne zmiany. Pierwsza polega na tym, że system ISA włącza się za każdym razem, kiedy uruchamiamy samochód, więc no trochę utrapienie. Jeszcze do niedawna, na przykład w roczniku 2023, można było raz wyłączyć system RSA, czyli czytania znaków drogowych, i ISA po prostu nie działa. Tutaj trzeba już robić to za każdym razem. Na szczęście robi się to łatwiej niż w Land Cruiserze. Wystarczy przejść w ustawienia i sobie kliknąć RSA off. Drugi system, który myślę, że też będziecie wyłączać, nawet nie wiem, czy nie częściej niż ISA, to jest system utrzymania pasa ruchu, bo tutaj działa troszkę inaczej, w sposób trochę taki półaktywny, można powiedzieć, niż w poprzednim Hiluxie. W poprzednim Hiluxie mieliście po prostu komunikat ostrzegawczy o tym, że gdzieś tam najeżdżacie na linię, czy zbliżacie się za mocno do linii i to było takie pik, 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 nie? Nic się nie działo z kierownicą, nic się nie działo z samochodem. Nic się nie mogło dziać z kierownicą i tutaj też się nie dzieje, ponieważ układ kierowniczy nadal jest hydrauliczny, więc nie ma sposobu na ingerencję w kierowanie. Ale uwaga, jest sposób na ingerencję w układ hamulcowy. No i to jest w ogóle tragedia. Ten półaktywny, bo nie chcę mówić aktywny, półaktywny system utrzymania pasu ruchu, czy system kontroli pasa ruchu w Toyocie Hilux działa tragicznie. To znaczy nie wiadomo nawet kiedy i dlaczego zaczyna hamować ten samochód. Oczywiście jedną stroną auta, żeby odbić go, dociągnąć go w kierunku osi jezdni, tak? Czy odbić po prostu od pasa ruchu. I to działa tak, no niby płynnie, niby to jakoś straszne nie jest, ale dzieje się to tak często i dzieje się to tak niekomfortowo, że po prostu zawsze będziecie chcieli to wyłączyć. No i tu z wyłączeniem jest problem. Ja w ogóle przez 2 dni rozgryzam, o co tu chodzi, bo ten przycisk, który mieliście również w poprzednim Hiluxie, no jest taki sam i teoretycznie jak się go naciśnie, to pojawia się tylko komunikat, że ten system jakby jest aktywny. A właściwie to chyba chodzi o to, i tak właśnie do tego doszedłem, że ten system po prostu przestaje być półaktywny, a pozostaje pasywny, czyli nadal będziecie mieli to pikanie, którego już nie jesteście w stanie wyłączyć, ale przynajmniej nie będzie Wam ten samochód dohamowywał i gdzieś tam Was skręcał od pasa ruchu. Więc no akurat w kwestii systemu bezpieczeństwa nowy Hilux nie jest lepszym samochodem od poprzedniego i uwaga, nie martwcie się tym i tak go kupcie, bo nadchodzi już powoli nowy Hilux, a ten będzie jeszcze gorszy, bo będzie miał te same multimedia i te same wskaźniki co Land Cruiser i wtedy wyłączanie tych wszystkich systemów to dopiero będzie niezła jazda, bo to trwa kupę czasu. Może samochód sam w sobie będzie lepszy, ale będzie już ten system mild hybrid, będzie już to całe ustrojstwo odnośnie systemów bezpieczeństwa. No i to dopiero będzie Was irytować, więc no trzeba przyznać, że spieszcie się, póki można jeszcze kupić normalnego Hiluxa, a zwłaszcza Hiluxa GR Sport 2, który uważam, że może nie jest tak dobrym samochodem terenowym jak zwykły Hilux, ale za to jest bardzo dobrym autem.